E, mecz. Mecz graliśmy z drużyną
Pak Hazara.
tą właśnie, tak Hazara.
Pak Hazara.
Pa, <laughs> przepraszam, Pak Hazara. Jeśli chodzi o mecz, to było... Gra była bardzo wyrównana, żeby nie powiedzieć, że myśmy byli w przewadze. Um, niestety skuteczność zawiodła. Chłopcy bardzo się starali, mnóstwo strzałów oddali. Um, ja też się starałam, ale nie oddałam mnóstwa strzałów. <laughs> Ale za to um, naprawdę po prostu stosowaliśmy świetny pressing na nich, um, co było łatwe, bo byli dużo mniejsi od nas. I, ale byli za to zwinni i szybcy i strzelili nam cztery gole, na co my z naszą taktyką zdołaliśmy zrobić tylko trzy. Ale uważam, że summa summarum um, mecz jakby no, wygraliśmy zaangażowaniem <laughs> chyba, bo oni tak tą piłkę pukali do siebie, dosłownie prawie przy ich linii bramkowej. I jak, jakby tam, jakbyśmy byli bardziej agresywni, to byśmy w kółko zabierali tą piłkę tam i byśmy im ciągle walili bramki. A że byliśmy delikatni i dyplomatyczni, to im daliśmy pukać i dlatego przegraliśmy ten mecz. O! To zawiodło, że mało baliśmy się i byliśmy więksi, że tak delikatnie nie wchodziliśmy im tam, a jak tylko ktoś wszedł, Maciek czy Krzysiek, czy nie pamiętam kto, no to po prostu zabierali im tą piłkę.
Aha. A jaka była taktyka na ten mecz?
Taktyka. <laughs> Już mówię. No moja taktyka jest zostawiać na lewej stronie i przecinać lot piłki, tudzież odcinać zawodników od, żeby nie przeszkadzali chłopcom strzelać. To jest jakby moja taktyka. Ale um, tutaj mieliśmy świetny moment, chcę to powiedzieć. Czułam się jak w prawdziwej, w sensie zawsze się czuję jak w prawdziwej drużynie, ale czułam się naprawdę, poczułam, mówię, jest, jest, to jest to. Właśnie graliśmy taką um, ustawieniem i oni się gubili wtedy i myśmy zabierali piłkę i robiliśmy kontrę. Trochę właśnie celność zawiodła, ale tak no ogólnie to, to był ten moment, kiedy poczułam, idzie nam strategia. Amen.
Dziękuję. Czy chcesz, chcesz coś dodać? Pozdrowić kogoś?
Kasię i Hankę, moje dziewczęta, z którymi się łączę, ponieważ są zachorowane. I to było bardzo po polsku. <laughs>
Bardzo dziękujemy. Po polsku. Kiełbas, nie, kałasa. Na polnej piekarnia.